20 lutego 2026 będziemy mieć ścisłą koniunkcję Saturna i Neptuna w znaku Barana. To jest wyjątkowe zdarzenie. Ostatni raz taką koniunkcję mieliśmy w roku 1989 roku, z tym, że to było w znaku Koziorożca, a dokładnie w Baranie, z tym, że w innym stopniu. Saturn i Neptun byli w koniunkcji w roku 1703, czyli ponad 300 lat temu. O czym to jest? Jak do tego się przygotować? Porozmawiajmy dzisiaj. Witam Cię serdecznie na kanale Astrologia z Aleną, gdzie rozmawiamy o astrologii i o życiu. Zacznijmy może od samego początku. Czym jest Saturn, czym jest Neptun i czym jest w ogóle znak Barana. Neptun zmienił znak już 26 stycznia 2026. Już powoli się porusza po tym znaku. Są oddzielne nagrania na ten temat, ale może tak omówmy mniej więcej o czym to jest. Neptun to jest planeta naszych marzeń, naszych wizji. To jest planeta, która odpowiada za nasze emocje, za nasze sny i generalnie też Neptun jest mocno związany z naturą, przede wszystkim z morzem, z oceanem, z wodą. Neptun to jest planeta, dzięki której możemy się łączyć ze swoim wyższym ja. Tak naprawdę Neptun dodaje do naszego życia marzycielstwa, możemy mieć wizję, wyobraźnię, właśnie możemy medytować i tak naprawdę za pomocą Neptuna dzieją się rzeczy nienamacalne, wręcz duchowe. Saturn to jest zupełnie inna energia. Saturn przychodzi do Barana 14 lutego i Saturn jest najbardziej ziemską energią. Właśnie Saturn odpowiada za wszystko, co jest stałe, trwałe, takie betonowe wręcz w naszym życiu. Nasze granice, zasady, cele, plany, osiągnięcie tych celów krok po kroku, budowanie rzeczy długotrwałych, tak, czyli właśnie jakieś budynki, jakieś rzeczy, które istnieją w naszym życiu na długo, czyli na przykład założenie rodziny, to też jest takie budowanie przez tego Saturna, tak, czyli Saturn odpowiada za całą materialność i również Saturn odpowiada za czas. To też jest ważne.
Ponieważ gdy my mocno się łączymy z Neptunem, no to tak naprawdę tego czasu nie ma, nie istnieje, gdzieś tam jesteśmy zagubieni, ten czas płynie w bardzo specyficzny sposób. Z Saturnem, wiadomo, są deadline'y, są konkretne wskaźniki, jeśli chodzi o czas. I te dwie planety, te dwie energie przechodzą do znaku barana. Wychodzą z ryb, przechodzą do znaku barana. Co w ogóle te planety łączy? I to jest bardzo ciekawe, ponieważ obie te planety są bardzo powolne. Neptun generalnie jest taki marzycielski, jest taka powłoka, która stwarza taką miękkość w naszym życiu, czas się rozmywa. Neptun bardzo często odpowiada też za takie lenistwo, prokrastynację. Saturn, on lubi generalnie blokować, czyli żeby coś osiągnąć, trzeba pokonać Saturna. Trzeba uzyskać jakieś pozwolenie, jakiś status. Właśnie Saturn jest mocno związany też ze wszystkim, co jest państwowe, no i wiemy, jak ten system wygląda, prawda? Że o każdy papierek trzeba się postarać, prawda? O każdy podpis trzeba się postarać, więc Saturn to spowalnia różne procesy tak trochę na siłę, tak? Czyli masz uzyskać jeszcze to, masz jeszcze tutaj się doszkolić, albo tu masz poczekać. I to są takie dwie dość powolne planety, jeśli chodzi o ich energię. I w rybach to był naprawdę taki czas, gdy możemy odczuwać, mogliśmy odczuwać tak naprawdę właśnie takie spowolnienie, wręcz takie lenistwo, że niczego mi się nie chce. A przechodząc do barana, zaczynamy czuć dynamikę. Mimo tego, że te planety są powolne, to obszary, za które odpowiadają te planety, mimo wszystko nabierają dynamiki, nabierają odwagi, takiego impulsu. Baran to jest w ogóle pierwszy znak zodiaku w zodiaku. <laughs> I od barana wszystko się zaczyna. Baran daje ten pierwszy impuls. Baran startuje, baran ma pomysł, baran ma tą odwagę, żeby ruszyć. I tak naprawdę Neptun i Saturn w momencie, gdy przychodzą do tego barana, nagle stwarzają dla nas taką otoczkę, że Wszystko zaczyna się materializować, czyli wszystko, co jest w naszej głowie, w naszych myślach, gdzieś tam w naszej wizji, albo gdy sobie ułożymy plan i zaczynamy go realizować krok po kroku, to wszystko staje się możliwe, nawet jakieś absurdalne rzeczy i pomysły. Gdy przyglądałam, co ciekawego się działo, gdy Saturn i Neptun już byli w Baranie w tym roku 1703, akurat jeden przykład bardzo wpadł mi w oko i myślę, że to chyba najlepszy przykład w ogóle na tą koniunkcję. W roku 1703 rozpoczęła się budowa miasta Sankt Petersburg. I ja myślę, że tutaj chyba <laughs> wszyscy wiedzą, że to miasto jest zbudowane w bardzo i to bardzo złych warunkach. Tak naprawdę to jest obszar, gdzie jest bardzo dużo wody i są też bagna. I żeby w ogóle to miasto powstało, żeby w ogóle go zbudować, trzeba było tak naprawdę skorzystać z tych różnych nowych technologii w tamtych czasach, które by w ogóle umożliwili powstanie tego miasta. A tak naprawdę idea była taka, żeby to miasto stało się głównym miastem w kraju. I uważam, że ten przykład bardzo dobrze opisuje właśnie to, co będzie się działo w najbliższym czasie. Czyli Neptun to jest jakaś wizja, to jest jakaś abstrakcja, to jest jakieś marzenie, to jest coś, co nie jest możliwe i realne, przynajmniej gdzieś tam z punktu widzenia mózgu, głowy i tych możliwości, które są dostępne w tej chwili, ale jednak Saturn na upartego, mając plan i korzystając właśnie z rzeczy, z technologii, z możliwości stabilnych, długotrwałych, jednak umożliwi zbudowania czegoś trwałego na długo, na zawsze. I 20 lutego mamy koniunkcję tych planet. Z tym, że to są planety bardzo powolne i to nie jest tak, że dokładnie 20 lutego już coś musi się zadziać, tylko właśnie tego 20 lutego rozpocznie się pewien proces i właśnie ten proces polega na budowaniu czegoś trwałego, co wydaje się naprawdę niemożliwe, nierealne. I tutaj też jest duże prawdopodobieństwo walki, a może wręcz współpracy też z naturą tak naprawdę. Na przykład ostatnio dużo się mówi o Grenlandii, prawda? Jest głośno. I może na przykład coś powstanie na tamtym terytorium, prawda? Coś takiego ważnego, wręcz przełomowego dla całej naszej planety. Więc coś takiego może się zadziać, czyli generalnie, jeśli chodzi o nasz świat, ale również to jest bardzo ważne w kontekście naszego własnego życia. Czyli przez najbliższe 2 lata, no bo Saturn będzie przez najbliższe 2 lata w Baranie, czyli coś, co się zapoczątkuje teraz, w lutym, szczególnie gdzieś tam w okolicach tego 20 lutego, to rozpocznie się właśnie proces, który potrwa przez najbliższe 2 lata i to jest właśnie taki fundamentalny proces budowania czegoś trwałego, co może się wydawać niemożliwe, nierealne, wręcz właśnie jakiś sen, jakieś marzenie, które jest absolutnie niemożliwe i nierealne. Dlatego warto tak naprawdę w najbliższym czasie, w sumie generalnie, gdy Saturn i Neptun będą w Baranie, czyli przez te najbliższe 2 lata, w ogóle połączyć te dwa światy, czyli z jednej strony znaleźć czas właśnie na medytację, na twórczość, na to, żeby gdzieś tam odpłynąć, czyli żeby te wizje jakieś takie może dziwne, może jakieś takie niecodzienne mogli do nas przyjść i najlepiej to robić właśnie za pomocą twórczości, ewentualnie też tutaj woda jest dobra, tak, czyli pływanie, wyjazd gdzieś nad morze i warto to wszystko spisywać i też zaczynać to realizować. Nawet jeśli to wydaje się właśnie jakieś abstrakcyjne, wręcz niemożliwe, no to zadać sobie pytanie, dobra, okej, mam tą wizję, bardzo mi się podoba ta wizja, co mogę zrobić, żeby jednak to się zrealizowało? Co muszę zrobić, żeby właśnie to stało się częścią mojego życia? Jakie kroki powinienem podjąć, żeby zmaterializować tą swoją wizję, to swoje marzenie? I ważne są oczywiście kroki, realne, materialne kroki. Gdzieś zadzwonić, gdzieś napisać, gdzieś pojechać, z kimś porozmawiać, umówić się na coś, może coś zapłacić, płacić jakąś zaliczkę. No, zależy, o czym tutaj rozmawiamy, tak? Ale ważne jest połączenie tych dwóch rzeczy, czyli tej strony duchowej, wręcz twórczej, oraz tej części materialnej, czyli realnych kroków. Te osoby, które będą mogli połączyć te dwa światy, będą w stanie osiągnąć naprawdę dużo w ciągu najbliższych 2 lat. Jeśli jednak ktoś będzie próbował dążyć tylko tym torem materialnym albo tylko tym duchowym, no to niestety, niestety zostanie w miejscu. I pamiętam, że te planety będą w baranie. Baran jest bardzo dynamiczny, on daje bardzo dużo odwagi i my będziemy odczuwać takie pobudzenie energetyczne, że dobra, stać mnie na to, mam na to siłę, mam na to energię i warto z tego skorzystać. Nie czekać, że dobra, zrobię to później, albo nie wiem, dobra, zacznę za miesiąc, albo zacznę za pół roku, no bo coś tam, coś tam muszę jeszcze dokończyć. Jeśli czujesz impuls, robisz to. To jest po prostu najważniejsze w tym czasie. To nie jest jakiś zbyt długi odcinek czasu, to są 2 lata, gdy te dwie planety będą w baranie, ale co ważne, tak jak powiedziałam, od barana zaczyna się cały zodiak i tak naprawdę, biorąc pod uwagę cykl Saturna, ten cykl potrwa 30 lat, Neptun ma dłuższy cykl, 160 lat, więc tutaj może nie powinniśmy brać tego pod uwagę, ale biorąc pod uwagę, że właśnie Saturn daje te trwałe rzeczy i on daje, właśnie zaczyna ten cykl na te 30 lat, więc te rzeczy, które zaczynamy teraz, mogą naprawdę potrwać 30 lat, a może nawet dłużej, zależy co to będzie, jaki to będzie projekt, jaka to będzie wizja, czym to jest związane. Ważne jest połączyć te dwa światy, ten świat pozamaterialny, duchowy, twórczy i ten świat materialny, realnych kroków, realnych działań, realnych efektów w realnym czasie tu i teraz. Także 20 luty to jest taki główny, główny dzień ścisłej koniunkcji. Tak naprawdę ta koniunkcja będzie się utrzymywać od 14 lutego tam do połowy marca, tak? Czyli to jest taki najważniejszy, najważniejszy czas. No a później też po prostu będzie kontynuacja, ponieważ Saturn nadal będzie w baranie, no i Neptun, wiadomo, on jest po prostu wolniejszy, on tutaj będzie bardzo długo. Także <laughs> najważniejsze przesłanie w ten najbliższy czas to jest połączenie tych dwóch obszarów i realne działanie.